Zaczynamy nowy dzień, to znaczy zaczynamy razem, bo ja już go dawno zacząłem. Wcześniej rano, po szóstej, chwilkę pojechałem najpierw metrem na lotnisko około godziny drogi stąd, żeby odebrać auto, bo dzisiaj mamy dzień drogi. Wynajęliśmy auto i chcemy przejechać, pojechać drogą stanową numer jeden, czyli taką Ocean Road. Piękną drogą, która prowadzi z San Francisco do San Diego, praktycznie przez całą Kalifornię, z pięknymi widokami co chwileczkę. No zobaczymy, gdzie nam się uda dojechać. Na pewno nie dojedziemy do San Diego, może do Santa Cruz, może troszkę dalej. Pozdrawiamy. Spójrzcie na te śniadanka. Jesteśmy Pinterest Diner. Mają napisane, że jest to najbardziej znane śniadanko w San Francisco.
Otwarte całą dobę.
Otwarte całą dobę, dwadzieścia cztery godziny. Zobaczcie, jak amerykańsko. Dziękuję. Siedzi się w takich przedziałach. Kolejka, żeby wejść. Moja potrawa się nazywa hangover, czyli kacyk. Idealna na kaca. Nie mam kaca, ale, ale taka jest fajna.
Orzeźwiające pewnie przez te papryczki.
Papryczki, nie tylko.
No.
Tutaj jajeczko jest podane w sposób, jaki chcecie, bo można wybrać, czy masz, ma być ścięte, czy ma być jajecznica, yy, czy Benedict egg, czy, czy sadzone. Tutaj grzaneczki takie. Fajne tutaj pod spodem to są ziemniaczki, ale takie potarkowane w, yy, na tarce i przysmażone. No coś rewelacyjnego. To jest ten, ta knajpeczka. The best breakfast in San Francisco. Otwarta dwadzieścia cztery godziny. Cały czas kolejeczka. Wzięliśmy sobie z wypożyczalni auto takie amerykańskie, czyli Forda Mustanga w cabrio. I dzisiaj jedziemy e, tak zwaną California Pacifica Way, czyli trasą numer jeden, drogą stanową numer jeden, e, tak potocznie zwaną Ocean Road. Ciągnie się ona tutaj wzdłuż oceanu, od San Francisco do San Diego na południu. E, przepiękne widoki po drodze. Tutaj zatrzymaliśmy się w jakiejś pierwszej napotkanej miejscowości. Takie molo mamy i szalejące fale na oceanie.
Słuchajcie, ta droga Pacyfika numer jeden stanowa, no to jest coś po prostu niesamowitego. Co chwilę człowiek by się zatrzymywał, bo co chwilę jakiś piękny widok i co chwilę jakaś plaża, skały. Ale masa ptactwa. Rozpoznaje na pewno pelikany. Reszta to nie wiem. Witamy w Santa Cruz, Kalifornia. Ale fajnie. Ogromne lwy morskie. Santa Cruz to po prostu jak wizyta w jakimś zoo. Pod molem setki lwów morskich wylegających się. Przed chwilą widzieliśmy stado delfinów. No jeszcze nie udało nam się zobaczyć wie-, wieloryba, ale jest tutaj na to szansa. Te zdjęcia tutaj o tym mówią, bo tutaj bardzo blisko brzegu. Taki poproszę. Waleń chyba.
Ale szła fala, no. O, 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 o kurwa. Ja myślałem, że to żart.